Plants vs. Zombies Garden Warfare 2 ma dużą, słuchajcie, skok popularności. To jest niesamowite i dzisiaj właśnie o tym chcę z wami porozmawiać. Pogadam sobie też na wasze, odpowiadam komentarze, zostawcie lajka. Słuchajcie, powiem wam szczerze, że się zapowiada naprawdę epicka rzecz. Wyjaśnię wam teraz w tym odcinku, dlaczego taki duży skok popularności mamy tej gry. Zacznijmy może od tego, że pewien znany youtuber, jak widzicie tu na ekranie, Jynxzi, czy jakoś tak się wymawia, już nie wiem jak dobrze, nieważne, zaczął streama live'a z tejże gry. Słuchajcie i patrzcie, 1 milion wyświetleń jego film, live'y po też setki tysięcy, prawie milion wyświetleń i słuchajcie, naprawdę dzięki temu stało się coś niesamowitego i bardzo dużo ludzi wróciło do Plants vs. Zombies Garden Warfare 2, tej starej gry, która ma już 10 lat chyba, nie? Tu jeszcze wam chcę pokazać te statystyki tak na szybko. Zobaczcie, tu było po 1000 graczy, po 800, 700, nagle skok, słuchajcie, 6000 graczy, a teraz patrzcie, najwyższy pik to było 9000 graczy w jednym momencie, no teraz obecnie gra 8000 ludzi, jak ja to nagrywam. Słuchajcie, jest coś niesamowitego i 8000 na samym Steamie, bo pamiętajmy, że jeszcze jest Xbox i PlayStation, prawda? Sprawdźmy serwery. W ogóle jest informacja, że serwery są bardzo, ale to bardzo przepełnione i trudno w ogóle zagrać w tę grę, więc to jest niesamowite. Powiem wam szczerze, coś niesamowitego, że ta gra, widzicie, nie udało ci się połączyć do sesji. Niesamowite jest to, że ta gra po tylu latach dalej jest w pewien sposób jakoś, wiecie, oblegana, widoczna i ma takie wzloty cały czas. Myślę, że to naprawdę pozytywnie wpływa na w ogóle Plants vs. Zombie. Myślę, że jest oczekiwanie graczy na nową grę Plants vs. Zombie, która byłaby strzelanką właśnie w ten sposób, podobną do tej. Jeżeli komuś z EA przyjdzie, pójdą po rozum do głowy, to myślę, że widząc, jaki potencjał drzemie w tej grze, naprawdę jest tutaj bardzo duże możliwości, żeby powstała nowa wersja tej gry. To jest, no, byłoby naprawdę bardzo, bardzo, ale to bardzo miłe i bardzo by było mega spoko. Słuchajcie, jest duża szansa. Ja uważam, że jeżeli gra, która ma 10-12 lat i na tej grze jest osób, jest, słuchajcie, bardzo dużo graczy, po 10 tysięcy nawet, tak jak mówiłem ostatnio, gry, które są triple A-ami, które są mega, wiecie, mega, mega duże budżety mają, nie mają tylu wyświetleń, nie mają tylu graczy jak my tutaj, więc to jest niesamowite i uważam, że powinniśmy coś w tej kwestii zrobić, a zestrzelimy go.
Chodź tu, gościu. Ile ty masz punktów życia? No, nawzajem się pokonaliśmy. Może mnie ten chomper wskrzesi, tak swoją drogą. Słuchajcie, no to jest i naprawdę jest duża szansa, że ta gra w końcu będzie miała kontynuację. Doczekamy się takiej strzelanki, która będzie dostosowana do obecnych standardów, realiów i będzie grą przede wszystkim, wiecie jaką? Free to play. Jakby ona była free to play, to jest, gwarantuję wam, że i oldschoolowi gracze wrócą tacy jak ja, starzy wyjadacze i młodzi, nowi ludzie by doszli do tej gry. Ja jestem, słuchajcie, więcej niż pewny, że tak by się stało. To jest pewnik, to jest pewnik, słuchajcie. Jestem pewny, że tak by było. Daję kciuki za to. Dajcie znać, jaka jest wasza opinia. Zostańcie jeszcze na tym odcinku, bo wam wyjaśnię fenomen Plants vs. Zombie. Wyjaśnię wam dużo ciekawostek w ogóle, bo mamy spekulację, że ta gra się pojawi. Wszystko na tym odcinku wam opowiem, więc warto obejrzeć go od początku do końca i być tutaj z nami, bo będzie dobrze. I słuchajcie, no powiem wam szczerze, że dobrze jest wrócić od czasu do czasu do tej gry. O, zdobyłem poziom, jest spoko. Niesamowite jest to, że... I nawet, słuchajcie, taki youtuber jak ZackScottGames wrócił do tej gry. Także to też dużo mówi i ma naprawdę mega dużo wyświetleń na tej grze, wiecie? To jest to, co się mi podoba. Słuchajcie, no zobaczymy, jak to będzie wyglądać. I jestem dobrej myśli. Myślę, że wszystko przed nami i będziemy się tutaj dobrze bawić w tej grze. On tu się ulotnił! Gacopierz, dobrać go tu! O Jezu, przegrałem. Słuchajcie, naprawdę ja się bardzo cieszę i patrzcie, prawie full serwer. Są nowe osoby, które w ogóle zaczynają grę. Są starzy, którzy wrócą. Myślę, że może Soshibo by też nagrał coś z tego, może Mati Games by kiedyś wrócił. Co wy o tym myślicie? To by było spoko, nie? Jakby był powrót pana Matiego. No i Soshibo widziałem, że ostatnio streamował też na Twitchu, może też by od czasu do czasu wrócił sobie, albo na YouTube'a coś nagrał, pamiętacie? Jezu, to były piękne, piękne czasy. Dobrze się grało i w ogóle. Teraz słuchajcie, no ja nie jestem w ogóle na bieżąco, jeżeli chodzi o gry Plants vs. Zombie. Będę musiał to nadrobić i mam nadzieję, że mi się uda przede wszystkim to nadrobić. Tylko wiecie, no większość gier Plants vs. Zombie tych nowych jest na telefon, a ja bym wolał pograć na komputerze. No nie wiem, może polecicie mi jakiś dobry program do gier gry na telefon na komputerze. Ja zawsze z BlueStacka korzystałem, ale on jest trochę toporny, więc się zastanawiam, co można tutaj wziąć.
A Jezu, za daleko poszedłem. Zagalopowałem się, powiem wam. Ech, pięknie, słuchajcie, jakby starzy youtuberzy wrócili do tej gry. O Jezu, to by było świetne. Mam nadzieję, że to się stanie, powiem wam szczerze. I co jeszcze bym chciał powiedzieć, to to, że ZackScottGames jak nagrał te gry, to słuchajcie, setki tysięcy wyświetleń. Ja cię gwiżdżę. Kto by pomyślał, że ta gra będzie budziła takie zainteresowanie, ale w sumie to się nie dziwię, bo ona ma duży potencjał, mimo swoich lat. Ludzie chcą tego typu gierek, chcą starzy gracze, tacy jak ja, którzy... No franczyzna Plants vs. Zombies, słuchajcie, ta marka przecież jest stara, ona ma kilkadziesiąt już lat, słuchajcie. No będzie miała tyle. Więc naprawdę to coś niesamowitego. Coś, co by się przydało, słuchajcie. Mam nadzieję, że twórcy zrobią jakąś tego typu grę. To by było coś mega superanckiego, naprawdę. Bardzo bym chciał, żeby tak było. Ale czy tak się stanie? No to raczej jest dobre pytanie, aż tak zarymowałem. Powiem wam szczerze, no nie wiem jak ja. Wow! <laughs> Widzieliście to? Zobaczymy. Słuchajcie, wszystko się rozstrzygnie w lutym. Zobaczymy, czy ja wrócę na stałe do YouTube'a. Jeżeli tak, to prawdopodobnie w lutym. Więc zobaczymy. Powiem wam szczerze, że chciałbym wrócić, no ale czy tak się stanie? Tego nie wiem. Wszystko jest, wiecie, uzależnione od tego, czy będę miał czas i tak dalej. No dużo, dużo by tu mówić. No ojejku, print screen mi się włączył. No, zobaczymy. Wszystko przed nami. Okej, co my tu mamy? Tu się coś włącza. Więc tak jak mówię, zobaczę, czy powrót będzie, czy nie będzie, czy się ten stanie, czy nie stanie. Zobaczymy. Ja bym bardzo chciał wrócić, ale czy będę miał na to czas, to już zobaczymy. W lutym się wszystko rozstrzygnie. Jeżeli ten, to być może, słuchajcie, jeżeli mi się nie uda reaktywować tego kanału, to po prostu będę tworzył jakieś nowe kanały i tam będę próbował swoich sił. Zobaczymy. Jeżeli już bym wrócił, to pewnie na... O, Plants vs. Zombie. Dobra, zagramy Smoczusiem? Czy może Super Mózgiem? A Kosmomózgiem zagramy. Jeżeli ten, to słuchajcie, wrócimy z kopyta, trochę filmów powrzucam, trochę pogadanek. Nie będę się spinał, robię to, słuchajcie, dla fanu, dlatego, żeby sobie od czasu do czasu wrócić i pogadać z wami, bo lubię rozmawiać. Może mniej lubię teraz grać, ale więcej rozmawiać. Ale wracając, słuchajcie, do tej gry, no to jestem zachwycony, że naprawdę kiedyś było tu po czterech graczy, trzech, a teraz naprawdę jest mega, mega fajnie i mnie to bardzo cieszy, że gra jakby odżywa, mimo tych wszystkich, mimo upływu lat przede wszystkim, no bo Jednak... O, bombę mamy. Dawać go tu! A, przywaliłem mu. Dawać gich! A, cyk, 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 tak jest. Gdzie jest kolejny? O, mnie zestrzeli, ale dwóch tutaj, dwóm pokazałem, gdzie raki zimują, prawda? Mimo wszystko. Więc jest całkiem nieźle. No ale mamy tą bombkę tutaj, trzeba iść im tam pomóc. Rośliny mają gnoma, nie. No nie, tak być nie może. Zobaczymy. Wiem, że Najan? Najan, bo ja zawsze mam problem z O Jezu! Co jest? Uciekam tam! O! Co jest? Chomper jeszcze mnie tu zaatakował. Puśćcie mnie, zombie! O Jezu, co za gość mnie przyblokował mój, ja nie wierzę. No panie. HTR jakiś tu mnie udziubał. Dawać, dawać. Z buta wpadam! Z buta! Na rejon. Dobra. Rośliny mają gnoma, to tu musimy iść. Odpalam wirnik. Wirowanie włączamy. No nie, zestrzelił mnie. Mistrzowski. Aha, właśnie jedną rzecz chciałem poruszyć, słuchajcie, o której nie powiedziałem, więc słuchajcie, to jest ważna rzecz, od której zależy wiele rzeczy. Mianowicie, słuchajcie, powiem wam to, no musimy tu wlecieć, bo ja cię gwiżdżę, musimy im tu pokazać, gdzie raki zimują. Wirnik! Wirnik, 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 wirnik. A niestety nie udało się, za dużo ich to jest. Słuchajcie, najbardziej prawdopodobnie opłaca się grać na Xboxie w tę grę, bo na komputerze jest bardzo dużo cheaterów. Jak wiemy, ta gra została troszkę porzucona i niestety z tym nie zrobili porządku. Pamiętam, jak były te informacje, że tam jeden z tych gości... Dobra, gdzie jest ten? A, dobra, dorwaliśmy... No, prawie, on mnie dorwał, <laughs> a nie ja jego. 1 do 2, słuchajcie, no. Muszę się zemścić. Muszę się zemścić. Czekajcie, idę w tę stronę, tak? Kopniak. La kopnięcie. Dobra. I rzucam od razu im tam pak. A tu jest od nas.
Gdzie są rośliny? Tu jest ten. Dobra, dostał. Dostał za swoje. Gdzie jest gnom? Rośliny mają gnoma. Gdzie jest gnom? Where? Czekajcie, no. Kto ma gnoma? My czy oni? Już się tu zagubiłem. Chodź tu! Cyk jest, dostał. Z buta na rejon! No to raczej nie wyszedłem z buta na rejon. Ale tu też jest dużo graczy, którzy już kiedyś grali. Widać po tych, słuchajcie, poziomach, nie? To jest mega fajne. Dobra, lecimy dalej. Ogólnie, jeżeli zaczynacie grać i chcecie szybko wyekspić postacie, to taki mini poradnik, jak szybko postać wyekspić, jak być prosem w tej grze, to polecam wam, słuchajcie, robić questy. Robicie sobie questy i dzięki temu mnożnik doświadczenia zdobędziecie, nie? Razy dwa to szybciej doświadczenie zdobywacie, przez co postacie są jakby, wiecie, mocniejsze, macie nowe umiejętności i tak dalej, itd, itp, itd. Dobra, lecimy. Okej. Gdzie jest reszta słoneczników? Co jest? Czemu to kopnięcie tak nie działa za bardzo? 92% zdrowia zostało. Ty, może mnie wskrzesisz. O, dzięki, Prystel. Dzięki. Także słuchajcie, jest tutaj naprawdę co robić. Ta gra jest bardzo... A najlepszy tryb to jest, słuchajcie, jak oni dodadzą, jak możemy sobie, wiecie, przyspieszone są postacie. To jest najlepszy tryb. To się najlepiej gra, bo rozgrywka jest mega, mega fajna, mega, mega szybka. Kurka, ty, tu bombka. Kto mnie tak szybko zniszczył? Halo. Ty czekajcie, bo myszka mi się zgubiła. Rośliny teraz mają gnoma. To niedobrze. To niedobrze. Panie Bobrze. Ty, straciliśmy tego. O, ja cię. Nie, kurka, mogłem podskoczyć. To bym, słuchajcie, mnie nie zjadł ten gościu. 2 do 2. Oj, zemszczę się. Panie cząperze. Zemszczę się. Zemszczę się za to, co mi zrobiłeś. Dobra, lecimy tu. Zdecydowanie. Rośliny nam tutaj. Rośliny nam tu pokazują, gdzie raki zimują. Jezu, tak szybko mnie zniszczyli? A, bo to ten Max, ten toksyczny, słuchajcie. Ja nie wiem, Ja czasem nie rozumiem tych ludzi, bo na przykład ja lubię grać postaciami, które jeszcze nie są na maksa, nie? Żeby je wyekspić, a tu niektórzy... No kurka, no nie mogę tu do nich wbić. Patrzcie, gość jest na maksa mistrzowski, a zamiast grać jakąś inną postacią, to on mistrzowską gra. No ale co kto lubi, prawda? To tam... Jezu, jest 1 do 1, wyrównana potyczka, naprawdę. Wyrównanie jest. Gdzie jest ta bombka? Tutaj. Ja mam tylko 100 życia, więc tak nie za dużo. Musimy tam iść do nich. Dobra, jestem. Jestem, lecimy. O ja cię. Te bomby to są takie, wiecie, tak średnio na jeża. No ale może coś z tego będzie, kto wie. Zobaczymy, co czas pokaże. Zombie mają gnoma. Rośliny mają gnoma. Kto ma gnoma? Wszyscy mają gnoma. Chodź tu! No nie, <laughs> uciekł mi, co za gościu toksyczny. To mi się szczerze nie podoba, słuchajcie. No ale zobaczymy, jak się potoczy przyszłość Plants vs. Zombie. Mam nadzieję, że będzie pozytywna. Tyle graczy to jest niebywałe. Po 9000 w jednym momencie w piku. To jest naprawdę niebywały sukces, powiem szczerze. No Jezus Maria, 2 na 1 to banda łysego. No ale ciężko, ciężko tutaj, słuchajcie, chłopaki. A ich jest więcej o jednego, to też ma znaczenie, pamiętajcie. No ja cię gwiżdżę, gdzie są wszystkie zombie? Gdzie są moi znajomi? Słuchajcie, gdzie oni są? Gdzie się podzieli wszyscy znajomi? Gdzie oni są?
Moi przyjaciele z dawnych lat. O jacik biżdże, co tu się dzieje? Armagedon, Hajabanga. No co jest? Znowu mnie ten mistrzowski, ale to jakiś inny. Max. Max mnie tu pokonał. Powiem szczęście, że mi się ciężko gra, bo przeciąłem palca. No Jezu, akurat kampią pod tym. Musimy iść z innej strony. Tylko gdzie jest gnom tak swoją drogą? A roślinki mają gnoma. Dobra, pójdę z tej strony, słuchajcie. Zajdziemy ich od tyłu taktycznie. Czekajcie, muszę tu dogadać. A! Co jest? No. Halo. A bo to jest mój <laughs> Gdzie ja to mam zanieść? Gdzie ja mam zanieść? Gnoma. Bomba wybuchnie za... Czekajcie, no. A, bo tutaj my się bronimy, dobra. Jasny gwint, ty. No wbił nam na rejon. Ja totalnie nie wiedziałem, co się dzieje. Dobra, no trochę ich tutaj, wiecie. Tego Maxa trzeba upolować. Jeszcze 17 minut. Szybko. Szybko, szybko. 12, co ja mówię, minut. Nie wiem, skąd mi się te minuty wzięły. Dobra, zemściłem się. Kałabanga. O nie. <laughs> Akurat wszedłem i... Halo. Halo, co tu się dzieje? Ty, ale chyba wygraliśmy, co? Nie no, rozbroili to? Ja już mam dość. Naprawdę. No nie, jeszcze w plącza wszedłem. I kwiat mnie, no nie, ten kwiatek. Co mi tu zrobił ten kwiatek? Nie wierzę. Teraz rośliny mają tego. Ja ci widzę, że to jest rozgrywka.
Jezus Maria, ile się na mnie ludzi rzuciło. Tak być nie może. Ty, czekajcie, bo się zgubiłem. Tędy, tak? Dobra, i z buta od razu. Chodzę i z buta go! Dawać go! Jezus Maria, nie wiedziałem, co tu się dzieje. Matt Jack, Matt Jack. Dobra, wbijajcie tam, wbijajcie. Sobie tutaj postawimy tego. No co jest? No splunęli na mnie. No, <laughs> dobra, dostał. Ostatnimi resztkami sił go tu upolowałem. Jezu, znowu czas doliczony? To jest naprawdę epickie spotkanie. Ale to raczej będzie ciężko. Gdzie jest to? Gdzie my mamy tego gnoma? Jezu, mam gnoma! A Jezu! A, muszę uciekać! A, uciekaj! Nie udało się. To jest ciężkie, słuchajcie, rozgrywka. Ja nie wierzę, że tu mamy aż tak wyrównaną potyczkę. No Jezu, to mało zadaje ta kula energii, nie? Bardzo mało. O, chyba przegraliśmy. Z tego, co widzę. No nic, moi drodzy, aż mi się ekran w tym przesunął na OBS-ie. Tego to nie zauważyłem. Dobra, moi drodzy, do zobaczenia.